Witajcie, Edukacja na maxa z tej strony, kolejna trzyminutówka. Jestem Sente, dobrze, jestem Sente, mam ranking na pięćset na razie, więc dość przyzwoicie. Hmm, a może by tak dzisiaj mukaibisha poszła? Czyli o tak zwany opossite rook. Hmm, teraz pytanie, jakbym tu zagrał? Czy mamy tu jakieś widełki? No teoretycznie mógłbym chyba. On nie ma, więc wygląda na to, że to jest takie nie najgorsze. Znaczy to... No tak, podłączyłem w sumie, zaakceptował jako czyli Gaikaku, czyli goniec na nieprawidłowej przekątnej. Nie sądziłem, że po tych ruchach to zaakceptuję. Nie wiem, w co celuje teraz mój przeciwnik. To jest kolejna ciekawostka. Dołożę złotego do obrony i będę chyba... Okej, tutaj widzę, że muszę już na gońca uważać. Pytanie, czy ja tutaj nie mogę tego po prostu... Aha. Ten pionek okazał się słaby, widzę, no bo może tutaj po prostu mnie... Yy, mi go zbić. Aha, i tak też. No dobra. Po prostu zrobię tak. Yy, po, połowy mino zrobię. A, bo ja tutaj mam taki fajny ruch mam w sumie. W tej pozycji. Poświęcę gońca, wezmę srebrnego i będę, zaczy-, będę zaczynał psocić. No i tutaj aktywnie teraz zaraz będziemy działać. Aha, powtórkę, no tak, zrobił mi to samo, co ja mu zrobiłem, w sumie to logiczne. I pozwoliłem mu, pozwolę mu teraz promocję, no niedobrze. To było słabe z mojej strony, ewidentnie. Pogonię tego konia.
Skoczka nie ma. Okej, nawet jeśli bym miał, to troszkę, troszkę sknociłem. I znowu czasu mi brakuje. Powinien to, no, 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 naprawdę powinien tego tokina pchać spokojnie. Ale chyba na to nie wpadł jeszcze. Aha, w ten sposób. No zdecydowanie przeciwnik ma, ma lepszą pozycję. Nie da się ukryć. Ja chyba tak pójdę na to. Jeżeli tutaj zrzuci, to ja sobie... Aha, pionka zrzucił. No to jak pionka zrzucił, to ja <coughs> na równych warunkach wymienię sobie. I kieruję się do zamku. Yy, widełki. No nie, tak nie. Kurczę, pionków.
叩きの歩。
Jeżeli weźmie, to są widełki. To... Odzyskałem wieżę, jest, jest ok. No właśnie, to prawda ma tutaj figurki, ale... Ale możliwe, że, że spanikował troszkę.
さんじゅうびょう。
A niech podchodzi. Chociaż nie wiem, czy to dobrze zrobiłem ostatecznie. Chyba oddałem wygraną, mam wrażenie.
Chyba że Tsume jest. Możliwe, że... A, no to jak tak, to jest spoko. Bo teraz jest on w Tsume. A, bo tej gonię, ojejku, fu. Dobra, udało mi się na czas wygrać, ale chyba... To i tak, chyba bym coś znalazł jeszcze. I widzimy awans na dwudzieste czwarte Q. No prawie się udało dzisiaj bez porażek. Znaczy, tak jak w tej serii nagrywam, ja zawsze nagrywam w serii trzy po J, ale chyba było ciekawie. Zobaczmy na, w analizie, co tutaj. Na pewno tutaj jedną rzecz konkretną sknociłem, to znaczy, to było spoko jeszcze, tylko niepotrzebnie tutaj pchnąłem tego pionka. Jakbym pchnął tego pionka, byłoby wszystko w porządku. A tak sam, a tak zamiast tutaj jeszcze, mogłem tutaj jeszcze tylko złotego pchnąć jeszcze. Tak, ale sam sobie bata ukręciłem na siebie. I potem musiałem poprawiać błędy. No tak, bo tutaj i w tym momencie powinienem się spodziewać tego ruchu i nie wiem, czy nie zagrać spokojnie tutaj złotego, no tak bardzo defensywnie. I byłoby ok. To naprawdę byłaby pozycja by spoko. A tak to tutaj nie dość, że nie zagrałem srebrnym, kolejny, kolejny błąd, tutaj powinienem zagrać spokojnie srebrnym, obrobię tego pionka. Co prawda groziłby mi tej pionek i tak dalej, ale wydaje mi się, że chyba to byłoby lepsze. A tak to nie, tutaj ten, ten ruch też był niepotrzebny, mogłem spokojnie yy, tutaj mogę spokojnie pionka postawić w tym momencie i ganiać tego konia. I dałem troszkę groźb dla siebie. No to już było w sumie spoko, bo tak naprawdę jeszcze po tym ruchu tutaj odrobiłem stracony czas. Tutaj przeciwnik pomylił się, oddał mi generały. I to naprawdę powinienem chyba cofnąć się złotym. A jakby dorzucił tutaj złotego, to dorzucił kolejnego złotego. A tak to niepotrzebnie dałem temu potencjalne zagrożenie. Tu też was to, to nie jest też dużo, tak? W tej pozycji spokojnie myślę, że mógłbym zagrać hmm, może wieży tej z szachem. Nawet jakby się ruszył tutaj, to ja bym poszedł z promocję, bym zaczął grozić.
No i ten, ten goniec był sła-, ewidentnie słaby. Z drugiej strony było mało czasu i trzeba było coś ciekawego, trzeba było dobrego myśleć. Możliwe, że goniec tutaj na siedem jeden był sensowny. Ewen-, nie, tutaj nie, tutaj bez sensu na pięć jeden, myślę, że niekoniecznie. No dobra, ale tak się stało. No i tutaj już pozwoliłem mu na te numery. Na szczęście nie miał do, do tego. No i o, i tutaj mi ta pozycja mnie najbardziej interesuje. Czy tutaj mogłem coś, coś super zrobić? Na pewno mogłem zagrać wieżą w tym miejscu. Hmm. Chyba nie mogę tutaj sam tak ustawiać. Nie, nie mogę. E, wieżą uciekłby i generałem tutaj atakować go. Myślę, że to jest nawet spokojnie srebrny, mógłby być srebrny, w sumie jeden złoty może. I w ten sposób działać. A tak to już dałem mu potencjalnie szansę na jakieś czary. No nic. Tradycyjnie mam nadzieję, że było przyjemnie, że czegoś się z tych moich gier uczycie i że każda ko-, wasza kolejna gra w shogi będzie już tylko przyjemniejsza. Dzięki serdecznie za oglądanie i widzimy się w kolejnych odcinkach. Do usłyszenia, pozdrawiam.